Jak dziecko nie będzie miało ochoty i czujemy, że się do nas obraca i już to jest za dużo, to zmniejszamy ilość nurków i wtedy kończymy. Jeżeli dziecko jest spokojne, mama weźmie kamerę, to zobaczcie, to wtedy my możemy popłynąć nawet 3-4 nurki. Tu już się lęk pojawia separacyjny. No i nie pokażemy, nie? Ale tam jest jeden egzemplarz, przy którym lęk separacyjny się jeszcze nie pojawia. Nie wiem jak u Was.
No, będzie ciężko.
No wiem, ale tu jest mój asystent, jeszcze działa. Zobaczcie, chwytamy pod paszki, płyniemy na przódku, trzymamy dziecko na wysokości naszej twarzy, zakładamy sobie okulary i teraz mówimy naszą komendę gotów start, chowamy się pod wodę, wynurzamy wspólnie, nabieramy powietrza i znowu chowamy się pod wodę.
Czekaj, bo to ja siebie nie chcę pokazywać. O.
Zobaczcie. Gotów start. O, i to już jest bardzo trudne ćwiczenie. Brawo, brawo, brawo. Dlatego, że uczymy się kontrolować oddech w czasie nurkowania. Super. Brawo. Pięknie. Dobrze. Super.